Kiedyś do czyszczenia kompa używałem takiej przewodowej dmuchawy. Jest to mozos xblower o mocy aż 600 W, jednak ma jeden zasadniczy problem. Jest na kablu. I tak wiem, że ktoś powie, że co to za różnica, jak używać tego raz na rok. No niekoniecznie, bo osoby, które czyszczą swój jeden PC raz na rok, to pewnie nadal kupują sprężone powietrze. A gdy używasz dmuchawy częściej, to jest tak jak z odkurzaczem. Jak ma kabel, da się przeżyć, ale bezprzewodowy to zupełnie inne życie. Tak właśnie stało się, odkąd mam nowość w postaci mozos xb2 Max. Jest to dmuchawa, którą ładujemy, ma wbudowany akumulator, który wystarcza do nawet do 70 minut dmuchania. Ale wszystko zależy od mocy, jaką ustawimy pokrętłem. Maksymalna moc skraca czas do 12 minut, ale to i tak całkiem sporo, przy czym na najwyższym poziomie siła dmuchania jest naprawdę ogromna. Bez problemu radzi sobie z czyszczeniem kompa, dodatkowo na jej przodzie jest dioda LED, którą możemy doświetlić sobie czyszczony obszar. I serio się to przydaje. W zestawie jest masa różnych końcówek oraz pokrowiec do przechowania. To, co mogę z pewnością docenić w tym sprzęcie, to jego kompaktowość ze względu na niską wagę i niewielkie rozmiary.